Kiedyś powróci.
Ale nie chciałbym jeszcze <laughs> raz tak zrobić, ale tym razem tak, żeby się udało tam iść na ten parking.
To prawda. Dobra. Pozwólcie, że...
Ale najlepszy parking jest w Sukcesji.
A jaki tam jest?
Stary tam Kamil, jak tam byliśmy, to stary tak tam skakał.
O nie.
Przez pachołki.
Okej.
O, jest, live.
Zmienię troszeczkę...
O nie, już nie masz 7 lajków.
O nie, co za smutna wiadomość. Zmienię troszeczkę muzyczkę, więc proszę się już nie spinać. Jest taka troszeczkę bardziej... Dobra. Może na tym...
Dlaczego mi się w rekomendowanych wyświetliło Tico Drifting?
Jak to myślisz? Tylko na przykład jaką może driftować? No sense.
Pytania.
Ej, bo mi tak w ogóle wędkę mi zabiera. Także... Na chwilę powinni zaś ludzie przyjść. Proszę państwa. O nie, czy oni mi zdjęli live'a? O nie! Chyba tak.
Dlaczego?
Ta muzyka. Chociaż nie wiem, ostatnio też tak miałem. Także myślę, że nieźle.
Okej, parkour po dachach, okej.
Myślę, że ten live za chwilę wróci po prostu po opublikowaniu tych dwóch po jakimś czasie.
Oj.
Parkour po dachach z shotgunem.
O!
Nie no, tamten poprzedni jest, a ten też jest.
Coś bierze.
Jest ten poprzedni, jest ten, co teraz jest.
Welcome to 2020. 20.
Dobra, mamy rybkę. Rybka musi pływać, hehe.
I mean.
Bas biały. Znowu. Znowu zarzucimy sobie na... Ej, nowy subskrybent, A Angi U. Wow. Czemu U? Nie, w ogóle ktoś wie, co to znaczy ten skrót? Co on oznacza? Chłopaki.
Jaki skrót?
U. U, W, U.
UU?
No.
UW?
UW?
Nie wiem, co znaczy UW.
To jest chyba ta buźka taka U.
No tak.
No w sensie, tak mi się
Jakaś osoba, która wie, o co chodzi, mi wytłumaczy. Losę.
No nie wiem, trzeba się jakoś dziewczynę zapytać, bo one, nie wiem dlaczego, ale tak lubią tym spamować.
Klaudia, chodź na czat. No nie ma Klaudii. Polski pieróg jest, is the guy. Proszę państwa, na online jest właśnie najpotężniejszy rybak na całym serwerze.
Czekaj, zapytam. Trzeba się zapytać.
Wiecie, kto to?
Nie.
To...
Uwaga. Denoga. Najpotężniejszy rybak, który spędził w tej grze miliony godzin, farmiąc i łowiąc stare karpie.
Pieniądze i tracąc je jednym kliknięciem.
Dokładnie. I chciałem powiedzieć historię o tym, jak ostatnio się wywaliłem. To była spektakularna historia.
No chyba, że w tej grze jest po prostu jakiś hazard i stracił wszystkie pieniądze na tym.
Także ostatnio wracałem sobie do domu.
I jego wymówką było to, że misklikiem kupił coś drogiego.
Ostatnio wracałem sobie do domu.
A nie, no serio to kupił i stary potem płakał.
Ostatnio wracałem sobie do domu rowerem.
Sad boy.
Jechałem bez dwóch rąk. I w pewnym momencie była jakaś osoba, która jechała. I chciałem ją wyminąć. Wyminąłem ją. I chciałem wrócić na swój pas, bo jechałem chodnikiem przez chwilę. No i wracam na swój pas, na drogę rowerową i nagle w jednym momencie po prostu <laughs> wybucha mi dętka i wywalam się na rękę. Przez to straciłem właśnie jakąś 1/4 ręki, jeśli chodzi o skórę. Jeszcze mi nie odrosła. Także no, smutna wiadomość. Ale na szczęście dętka została już naprawiona. Działa, jest około super tak sprawna. Bo się co tylnią. Bo w sumie nigdy nie padła mi tylnia, tylko zawsze ta przednia mi chodziła. Nie wiem dlaczego. A wam kiedyś padła dętka? Kamil? Kamil.
Nie?
Mi raz.
A podczas jazdy?
To zabawna sytuacja, bo...
Także jechałeś, że i nagle ci wybuchła? Już tak miałem 3 razy chyba.
A czym nie tak, ale miałem taką sytuację, że jeżdżę sobie po podwórku babci i potem się okazało, że
Tak.
No.
moje dwie dętki powiedziały papa, dlatego że mój tata tam ciął drewno i te takie wióry zostały.
A. Chłopie, jak mi ryba zabiera E. Go tego, chłopie. Chodź tu. Czym ty jesteś? O, jakiś bas biały, dobra. Nice. Sorry, bo chciałem. Może nie tak.
Ja pamiętam, że u mnie to było trochę inaczej, bo przez jakiś tam jakiś tam coś, co Julian wymyślił, złapałem gumę i podczas wymieniania dętka mi wybuchła.
<laughs> Nice.
Bruch. Twoja dętka powiedziała papa.
No, mi znaczy wybuchała dętka akurat podczas jazdy. Ja zawsze nagle tak po prostu wywala się na przednią na twarz. <laughs> No, przez to, że prawie w tym samym... O, dzień dobry.
Bruch.
Praktycznie w tym samym miejscu to się stało. Chłopie, dwie osoby na live'ie.
Dzień dobry. Yo, pokaż to.
O, właśnie jest Ari U. Możesz mi wytłumaczyć, o co chodzi z tym skrótem, proszę? W sensie UW. Nie wiem, tak się to czyta chyba.
W. Nie wiem, ja nie widziałem żadnego chłopa tego używał.
You know. Może to jest takie... You know.
Może to znaczy, że to jest po prostu taka tajna organizacja dziewczyn, które to mają w nikach.
Nie wiem, może to jest jakaś sekta, stary.
<laughs>
W sensie możliwe.
Ja tam jestem prostym
Sprzedają majątek i...
człowiekiem, jedyne chcę mieć w życiu to Mazdę i Mazdę. Także no nie oczekujcie, że będę jakiś super inteligentnym człowiekiem.
Wait, co? Bo nie słyszałem.
W sensie,
Co ty mówiłeś?
Że nie jestem jakiś super...
Kuba chce mieć w życiu Mazdę i Mazdę.
No, że jestem prostym
A.
To jest jedyne, co w życiu jest mu potrzebne.
człowiekiem, ja też nie do końca w to wnikam.
Mi do życia jest potrzebne, nie wiem co.
Też Mazda.
Jezus Maria, dosłownie wszyscy kradną mi kille.
Każdemu jest potrzebna życie Mazda.
Widzę chłopa, już mam wycelowany w jego łeb.
Nie, mi do życia...
Bo jednak mam.
Ten kupaka dla mnie do życia jest potrzebne, nie wiem,
Świetnie, jeszcze gra mi się.
Mazda.
jakieś mocne tabletki nasenne i woda.
Proszę Państwa, proszę o zbanowanie użytkownika Krupnik za mówienie niepotrzebnych tekstów oraz słów, ponieważ
I to wszystko. Czekaj. Sam sobie dam bana, poczekaj, mogę sobie sam...
szerzenie myśli samobójczych nie jest dobre i nie namawiam do tego. Przede wszystkim pamiętajcie, życie jest dobre i...
Ej, a nie, ej, nie mogę sam sobie dać bana.
Serio?
Ej, wait.
Ale na czym?
Nie, czekaj, Kyoko, jak się pisało?
A Kilko nie ogarnia, a Kilko nie ma uprawnień. <laughs> Haha!
<laughs> Serio?
Nie masz, tylko ja mogę cię zbanować. Ha. A w sumie, a nie było tak, że tylko ja mogę banować? <laughs> Czy coś? Ej, bo Mirba spierdziela, tak w ogóle.
Nie wiem, poczekaj.
O, idzie, idzie.
A nie, czekaj. Ej, spróbuję dać sobie samemu bana.
Tak, na tym skończyłem. Tak, nie, Kamil, nie! Będę musiał znowu ci dawać wszystkie role, to jest wszystkie, to jest monotonne. Nie rób tego. Zakończmy ten temat.
Druh.
Także pamiętajcie, myśli samobójcze oraz próby samobójcze są bardzo złe i nie namawiam do tego.
Są dobre.
Szczególnie
Są dobre, są dobre. Są dobre.
także popełnienie samobójstwa to jak odcięcie się od życia, bo dobrze wiecie, że nic nie ma.
Nie, w sensie Kubaka wmawia ci, że są złe, tymczasem Krupniki i rapując is good, is very good. I tried it many times, so is good.
O nie. To nie.
No bo taka prawda.
Cicho bądźcie, bo triggerujecie mnie. No jak być spokojny live z dobrą atmosferą.
You won't die because I tried it many times.
Mieliśmy być jak wujasy, mieliśmy po prostu śmiać się, nie wiem. Haha, rybka musi pływać, hehe. A nie stary, mówić o samobójstwach, to nie jest ten temat dla wujasów, stary. Musimy robić roleplay. Chociaż raz zróbmy ten jeden roleplay.
Druh.
Ja tam łapię na żywca, hehe. Na puszkę?
<laughs>
<laughs> Okej, dobra.
Widzicie, chwilka już się wczułem. O, dobra, ja wytłumaczyło. A, że cute, okej.
Powinieneś zrobić poradnik, jak wczuć się w rolę wujasa.
A, okej, czyli po prostu... Okej.
Czyli to sekta.
Czyli to ma takie, tak, to jest takie, haha, anime girl, hehe, cute.
To jest sekta. To jest sekta.
I'm so cute.
Cute.
Od kiedy UW... Okej, dobra.
Wpisz sobie w UW, na pewno wyjdzie jakieś anime. Zobacz, ustalimy, na pewno tak będzie.
Nie
Oczywiście nie namawiam, że anime jest złe, sam jestem wielkim fanem anime, także to jest tylko taki żarcik, proszę nie róbcie mi krzywdy. Okej. No ten live jest dosyć luźny, tak czuję. Nie licząc, nie patrzę na ten fakt, że grafika jest kijowa i że tnie go jak kij, to jest naprawdę spoko. Także, jak widzicie, mamy świetną atmosferę. Muszę popatrzeć trochę nad tym tniącym internetem, bo sobie kupić sobie nowy. Ty, ej, ryba mi wpierdziela, chłopie! Szybko! Pożera mi tego. Gotta go! A nie, dobra. Wpierdzieli mi chyba tylko...
Chyba pożera ci wujasa.
Nie, wuja, nie! Chłopie, jaki dobry rzut. To się nazywa rzut. Na taką wysokość myślę, że będzie dobra. Przepraszam, ale... Okej. A skończyliśmy? A, i mówiąc, że wyrąbałem się i po prostu poleciałem na twarz. To jest kontynuacja całej historii.
A!
Czy to jeszcze jakieś bolesne historie z rowerem? Ja na przykład kiedyś wpadłem do rowu z rowerem.
Dobra, byłem sobie kiedyś na rowerze, jechałem, wywaliłem się, umarłem, koniec.
Marek, żyjesz.
Znaczy nie tyle, że bolesną, ale bolesną dla mojego rowera.
<laughs> O nie.
I dla mojej psychiki.
Okej, chyba wiem, co...
Kamil jechał, znalazł patyka i sprawdził, co się stanie, jak się wsadzi go między szprychę.
No.
W skrócie.
Nie. Jechałem i pewien pan zajechał mi drogę i ja jadąc jakieś 20 km na godzinę wjechałem w słup.
To był ksiądz Mateusz.
Tak. Do dzisiaj latarnia jest wykrzywiona.
Nie wykrzywiona, ale wgnieciona i nie działa.
A, tutaj na Widzewie jak tam ktoś...
I nikt nie pofatygował się, żeby to naprawić.
A, to już wiem, kto na Widzewie, stary... To już wiem, kto na Widzewie tak lampę wygiął. <laughs>
<laughs>
To był Kamil.
Bruch, a czy Widzew jest jakoś bardzo daleko od Ksawerowa?
To jest tam, jak się jedzie na Miele. Ta fabrykę.
Siedzi na miele.
No tam to droga, co jechaliśmy wtedy do portu, nie pamiętasz? Chłopie, 5 osób na live, jaka to jest potężna liczba. Witam wszystkich.
Ej, musimy kiedyś znowu tak się przejechać, że jedziemy ten od
Teraz ile?
5 osób, stary.
portu i wracamy potem tą zrąbaną
5 ludzi
Nice.
drogą.
chce oglądać wędkarza, który łowi sobie ryby.
<laughs> Wędkarza, który chce łowie sobie ryby, to nieźle.
Ja po prostu lubię łowić ryby.
Chłopa już 4, no dobra, wykrykałem. Kuba. Play of the game.
Play of the game, a skubaka.
Yo, masz dwa lajki.
Jo, stary, to już na tym mogę zarabiać, nice. <laughs> O nie! O nie, ktoś właśnie zagrał w moją grę.
No to
O, to, o nie!
donaty sobie ten.
To to.
Jaką grę?
To musiałbym rodziców prosić, żeby mi podpisali pod kartę. O, Noga is here, man. What's up?
Yo, pieróg.
Congratulation. Pokaż.
No nie, on będzie znowu śpiewał.
O nie. Kamil, szykuj kika.
<laughs> Szykuję. <laughs> Ty, nie odzywa się.
Czy to jest... O nie, ja wiem, co to znaczy. On szykuje po prostu membrany głosowe. Ogólnie to Noga nie dość, że jest super mega wędkarzem, dodatkowo jest bardzo dobry w irytowaniu ludzi, także przygotujcie się.
<laughs> Ty. Tak, jest cholernie dobry w śpiewaniu cringe'owych piosenek.
Dokładnie. Ale...
3, 2,
Nie!
Nie.
1.
Wyrzuć go szybko, wyrzuć!
Mutujcie go!
Jest! Gdzie go wrzuciłeś?
Nie, nie, nie śpiewa na razie, nie śpiewa na razie.
O. A to się wyciszył?
A kurna krzyku coś robi.
O nie.
Nie działa.
O nie. O nie, on wie, co on kombinuje.
Ej, dawaj zaśpiewaj, Noti. <laughs>
Ej, właśnie będzie...
Ej, musisz...
I don't approve.
Ej, Kuba musi dodać do regulaminu, Noti nie może śpiewać. <laughs>
To już mamy 5 zasad zrobionych przez Igora i mamy jedną zasadę zrobioną przez Nogę.
Prawdopodobnie to dobry
Taka śpiewania.
Był sobie raz szelest, to znaczy...
Nodi umarł.
Wyrzuć go.
Noga jest na live'ie, o co będzie stary, będziesz miał to napisane. Będziesz na historii Ducha Dzieci najpotężniejszy śpiewak.
Ej, ty! Ej, no i Kuba, weź ten, zostaw te dwa live'y, to jak będę to zrobię z tego funny moments i to sobie na kanał rzucisz.
Nie wiem, czy to jest stary funny moment, to może taki funny moment dać. To raczej to jest fascynujący live.
Że stary Nodi, który śpiewa.
A, może po prostu zrobić shota, jak Noga śpiewa. Noga, zaśpiewaj nam.
Tak.
Ej, no, Nodi zaśpiewaj, to ja to wrzucę do funny moments, to będzie zabawne.
Nie.
Zrobimy shota.
Ej, no, no to śpiewaj, albo masz bana.
Ale ja nie chcę. Spoko.
O nie! On szukał system, jak tak możesz? A jak to on chce bana? Nie rozumiem.
Ej, nie, ej, ej, nie, ej, to jest coś takiego, Nodi nie śpiewaj, Nodi śpiewa. Nodi weź zaśpiewaj, nie.
Noga nie... O, stary, już przez ciebie dwie osoby poszły. Nice.
<laughs>
Szybko poszło. Szybko poszło, Noga.
Nawet nie zaczął śpiewać, już oni już się go zaczęli bać.
Wszyscy się przestraszyli mnie, nie?
Kupię 3 lajki mam, ale jestem potężny.
<laughs> Wszyscy przestraszyli się polskiego pieroga.
Zaraz, kurde, jakiegoś basa plamistego wyłowię, kurde, 2 kilo.
Ej, Nodi, jak ci idzie grindowanie rybek i odzyskiwanie pieniędzy? <laughs>
Kumasz, już mam 1000, co?
Ej, co ty wtedy zrobiłeś, że tyle straciłeś, bo nie pamiętam.
No bo wchodziłem na mapę, którą podróż kosztowała 2000.
O nie!
I tak 3 razy weszłem.
Jezu. Ej, typ napisał w serwerze przez Z ten. ZRZ i przez Z zwykłe.
Gdzie?
Jakim cudem?
To.
No nie no, na serwerze takiego typa. Typ napisał w serwerze przez V, przez RZ i Z w jednym.
Ale przez W w serwerze?
V.
Ale no to zazwyczaj się przez V zazwyczaj.
V jak... Ale serwer po polsku.
A,
On to przez V napisał.
serwerze.
Co było za pierdnięcie?
Nie wiem.
Ruch. Ej, bo ja chyba spadam, idę na rower. Z człowiekiem windą.
O nie. Jesteśmy sami, proszę państwa.
Więc no, jeżeli słychać mnie na live, to życzę wam miłego dnia.
No.
Yo, yo. Ej, wait, ty źle to napisałeś, on to tak napisał.
Papa Kamil. Jak on to napisał? Chłopie. To jest możliwe w ogóle?
Dobra, yo, yo.
Siema.
Real loading.
Yo, yo i powodzenia w łowieniu.
Dzięki, dzięki.
Tururururururu, ała.
Także proszę państwa, właśnie zostaliśmy.
Ej, Kuba, a ty masz prywatny serwer zrobiony, znaczy ten? Czy dla znajomych?
To jest dla znajomych.
No to dołączę do ciebie, bo jestem na jakimś ogólnym.
Okej. Ja sobie tutaj sobie łowię spinningówką. A ja za chwilę zmienimy lokację. Przedstawimy też sobie sprzęcik. Nic raczej nie łapię, dobra. Zwijamy się. Została nas teraz tylko i wyłącznie dwójka. To nie jest, to jest smutna wiadomość. Dobra.
Smutne.
Smutne, ale prawdziwe.
Sad nodi noises.
Chłopie. Biegam z jakąś stary, z jakimiś kijkami, jak to wygląda. O nie. Postawiłem.
Z jakimi ty kijkami biegasz?
Ciekawe, przed kogo postawiłem.
Dopiero zużyłem 24 robaki ze 100 robaków.
Nieźle. To nieźle.
No.
Fascynujący live słowienia. Tylko tutaj. Pójdę sobie troszeczkę smutne. No, racja, racja. Smutne. W sumie, gdyby nie fakt, że ścina to jak hej, to naprawdę ten live byłby fajny. Chłopie, trzy ludzie.
Okej, tutaj ostatnio Marcin łowił. Taki chłop, co... O, nogę już widzę, że zajął miejsce wygodne.
Ja?
Witam, witam.
Dobra, zwijam się stąd.
Ja tutaj gdzieś wczoraj łowiłem, tu był takie, co mi się ten... Jak on ma? Ten rąbaniec.
Ej, to ty jesteś na jakiejś innej mapie?
Nie, jesteśmy na tej samej, nie widzisz?
Teraz jesteśmy razem?
No tak.
Bo ja nikogo kurde nie widzę na tej mapie.
Byłem obok ciebie.
Serio? <laughs>
Chłop of the year. Ech. No, nie widzisz? O nie, pomyliłem, stary, oglądałem przed chwilą live i tak przed chwilą sobie sam sobie odpowiedziałem.
Co?
Przed chwilą oglądałem, słuchałem live'a, bo chciałem sprawdzić, czy jest dobrze, przed chwilą sobie sam sobie odpowiedziałem.
<laughs>
Profit.
O Boże.
Rybka nie chce iść, widzę.
No kurde, nic nie bierze.
No coś słabo, słabo. Słabiutko. Tak w ogóle jakby ktoś chciał swoją muzykę puścić, to możecie pisać na czacie. Obecnie chętnie sobie poszukam jakichś requestów, tak zwanych. O, już nic się nie złapię. Dobra, spróbuj tutaj.
O, to mi bierze, ale... Kurka! Jezus!
Co? Co to?
Nagle mi...
Nogi złapał kurę.
Co złapał?
Kura. W sensie to powiedział kurka, no to.
Nie...
A, okej.
Nie, złapałem basa białego.
I guess.
A nie, bo ja tak gram sobie na telefonie, a nagle mi spławi, kurde, spieprza.
<laughs> O.
Szlak.
A ja w ogóle wczoraj to od tej burzy, nie, co była, to ja w ogóle nie grałem, bo nie miałem internetu, aż do dzisiaj, do jakiejś,
No. Jakaś... Wczoraj była jakaś burza?
no,
No była i to ogromna.
do 13 nie miałem internetu, nie, więc tak, no,
Serio? Bro. Ja wczoraj spałem.
W sensie u nas na drugiej działce w ogóle się coś tam, w ogóle coś zrobiło fikołka i jest do góry nogami.
Bre.
no bo kurde, a myślisz, że dlaczego nie miałem internetu?
A sąsiadom w ogóle trampolinę zerwało i no sporo rzeczy jest po prostu rozwalone.
Chłopie, coś tam się działo. A, to dlatego jak jechałem wczoraj, to miałem tyle drzew na drodze.
Mi akurat trampoliny nie wywaliło.
Rozwalonych. To się jakieś gałęzi pourywanych, coś w tym stylu.
A czemu Kamil poszedł w ogóle?
No będzie na rower.
A, no tak. <laughs> Jezu.
ZW?
Mhm. Także jest dosyć fascynująca technika łowienia, ale... No... Niestety nie stać nas na nic lepszego. O! Coś było. Kurde. Dobra. To teraz spróbuję troszeczkę inną taktyką, mianowicie... Na jakie ten... Spróbuję dzisiaj złapać szczupaka. Na co idzie szczupak? Na małe żywce.
A to ja mam, ale nie próbowałem w sumie tutaj łowić na małe żywce, więc zobaczę.
Ja nie mam wędki, która by małe żywce obsługiwała.
Ej, a ty już chyba masz 8. level? Znaczy 7 czy tam 8?
Mam siódmy, a co?
No spoczko. Dobra, ja mam już małe żywce i będę teraz łowić. Okej, spławik mi to nie. <laughs> Są za ciężkie.
Ty, a ty masz taki trzymak? Do wędki?
Nie, jeszcze nie kupiłem.
Ja kupiłem i ty nieźle to się sprawdza.
Nie, jeszcze nie kupiłem. Ale muszę sobie...
A ty masz dwie wędki teraz, co nie?
Nie, jedną.
Serio? A ty używałeś spinningowej?
Nie, no jedną. Ta.
A jak ci się na niej łowi?
Nic nigdy jeszcze na niej nie złowiłem, więc...
<laughs>
Ej, jak się to... A, dobra, poczekaj, bo muszę sobie...
Lol, to jest taka animacja poklatkowa.
No kurde, czemu mi... A dzisiaj się triggeruję na tą grę.
Guys, wait. Spróbuję, czy zobaczę, czy da się zmienić tak zwany. A nie mogę zmienić w ogóle ten FPS-ów.
Ej, spróbuję na chleb z miodem łowić, nie?
Okej.